Znajdujemy się w Warszawie w kinie Silverscreen. Odbywa się tu pierwsze z cyklu spotkanie marketerów z przedstawicielami branży interaktywnej nazywane IAB Showcase. Sprawdźcie, jak poszło.
Dzień dobry, Olek Cygan, Digital One, agencja interaktywna.
Co skłoniło agencję do wystąpienia na IAB Showcase?
A myślę, że przede wszystkim koncepcja samego wydarzenia. Jest to pierwsze tego typu spotkanie z marketerami, gdzie agencja, można powiedzieć, nie musząc obawiać się o przekazywanie swoich pomysłów, tajemnic, rozwiązań konkurencji, może być twarzą twarz ze swoimi potencjalnymi klientami. Dzisiaj zaprezentuję dwa tematy. To będzie prezentacja projektu Max Your Life zrealizowanego dla marki Pepsi Max oraz prezentacja projektu Mój Dzień dla marki Knoppers. Obydwa są to projekty wprowadzające, angażujące w działania internautów, czyli można powiedzieć z kategorii projektów typu Web 2.0, User Generated Content, tam gdzie użytkownicy muszą wykonać pewne działania, są wprowadzeni w świat marki i aktywnie w nim występują.
Na pewno IAB Showcase jest bardzo ciekawą inicjatywą IAB, pozwalającą agencjom na promowanie swoich najlepszych dokonań. Dlaczego nie?
Jak pan znajduje tutaj połączenie szampana z truskawkami?
Jeszcze nie próbowałem przed prezentacją, ale po prezentacji na pewno spróbuję.
IAB Showcase to cykl spotkań, które mają za zadanie promować rozwiązania, które są skuteczne, które wprowadzają na rynek nowe pomysły, które wyróżniają się pomysłowością, kreatywnością. Na IAB Showcase zaprezentowało się 8 agencji interaktywnych, które w naszej ocenie prezentują bardzo wysoki poziom pracy.
Jest to niesamowite, że 50 osób w jednym momencie słucha, co ma do powiedzenia na temat kampanii reklamowych Moskito. To rzadko się zdarza tak skupioną audiencję spotkać po prostu w jednym miejscu. Zdrowie IAB i publiki.
Łukasz Lewandowski, dyrektor do spraw badań i rozwoju K2 Internet. To, że te prezentacje są tak krótkie i to, że nie ma agencji interaktywnych na sali, to jest naprawdę zaleta tej konferencji. Do tej pory wiele imprez tego typu miało jedną poważną wadę, to znaczy agencje się trochę taplały we własnym sosie. Zdarzały się często konferencje, kiedy branża mówiła dla branży, natomiast my chcemy mówić do klientów, chcemy edukować innych ludzi, a nie sami siebie chwalić i sobie tutaj prawić przyjemności. I to jest chyba ta rzecz, dla której się zdecydowaliśmy tu wystąpić.
Konrad Pankiewicz, ADV.pl. Będziemy uczestniczyć w takich imprezach W przyszłości, jeżeli tylko będzie IAB je organizowała. Troszkę mało czasu, ale jak najbardziej pozytywne wrażenia były.
Nazywam się Witold Szapar, reprezentuję agencję interaktywną Plazma Media. Myślę, że bardzo potrzebna impreza, była to pierwsza tego typu impreza, ale wróżę, że będzie jej dalszy ciąg i ta wielkość sali, która tutaj jest, może już za chwilę nie wystarczyć.
Ja myślę, że cała impreza to jest bardzo fajna sprawa, ze względu na to, że jest bezpośredni kontakt między przedstawicielami różnych agencji reklamowych oraz firm. Była jednak kontrowersja, ale wydaje mi się, że udało mi się w jakiś sposób wyjaśnić osobie, która zadawała to pytanie, nasze podejście i nasz punkt widzenia.
IAB Showcase uważam, że to idealny pomysł, że bardzo krótkie prezentacje 20-minutowe kilku największych firm i klient ma idealny przegląd rynku i tego, co się nowego dzieje w świecie nowych mediów, bez jechania na konferencję, która trwa 10 godzin i w tym czasie występuje też tyle samo osób.
Jestem pierwszy raz na takim evencie. Interesuję się już od dłuższego czasu marketingiem interaktywnym, internetowym. Bardzo ciekawe doświadczenie. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, jest miło i na pewno jeszcze będę uczestniczył.